W Rawie Mazowieckiej wciąż trwa nabór do przedszkoli i klas pierwszych. Do kiedy możemy składać deklaracje i w jaki sposób?
Tak, dokumenty możemy składać do pierwszego kwietnia tego roku. Nabór jest prowadzony w formie elektronicznej. Dokonujemy tego przez naszą Rawską Platformę Edukacyjną. Link do platformy znajduje się na stronie Urzędu Miasta, tam wchodzimy w zakładkę e-oświata i następnie w aplikację nabór, odpowiednio do szkół podstawowych lub do przedszkoli, oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych. Ta aplikacja naboru do oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych jest połączona z naborem do przedszkoli. O tym trzeba pamiętać, zresztą wszystko jest na stronie opisane odpowiednio.
Do ilu placówek można aplikować?
W tej chwili sytuacja wygląda tak, że mamy do wyboru trzy placówki. Każdy może złożyć wniosek do tej, którą najbardziej preferuje. Może wybrać jeszcze dodatkowo dwie placówki. Przy czym liczba miejsc na tą chwilę jest taka, że na pewno braknie miejsc dla wszystkich kandydatów, którzy jako to główne przedszkole wybrali przedszkole numer jeden. Tam już widzę, że liczba kandydatów prze, przewyższa liczbę miejsc, a w pozostałych przedszkolach liczba jest jeszcze no, na tyle bezpieczna, że myślę, że jesteśmy w stanie wszystkich kandydatów przyjąć. Podobnie jest w oddziałach zerowych, tam też nie powinno być problemów z rekrutacją. Też powinniśmy przyjąć dzieci zgodnie z tą pierwszą preferencją. I w szkołach podstawowych również jeszcze są wolne miejsca.
Tak jak Pan wspomniał, możemy aplikować tylko i wyłącznie w sposób elektroniczny, ale dokumenty później i tak muszą znaleźć się fizycznie w danej placówce.
Tak, tak. Dokładnie nie, nie, nie mamy jeszcze wdrożonego na tyle tego elektronicznego systemu podpisywania dokumentów, żeby wyzbyć się całkowicie tych papierów. Procedura jest taka, że po zapisaniu dziecka w tym systemie elektronicznym pobieramy ten wniosek, drukujemy, podpisujemy i wraz z załącznikami odpowiednimi zanosimy do swojej placówki. Liczy się zawsze ten ostatni dokument podpisany, ostatnia wygenerowana data, kiedy, kiedy złożony został wniosek, bo jeszcze do momentu, do pierwszego kwietnia mogą rodzice coś zmienić, zamienić placówkę, ale muszą pamiętać o tym, że Jeśli zarejestrują tylko w systemie zmianę, ale nie dostarczą formy papierowej, no to niestety liczy się jednak ta forma podpisana przez rodzica. Możemy również zrobić tak, że pod, pobrany wniosek podpisujemy przez ePUAP elektronicznie i wysyłamy na skrzynkę miasta Rawa Mazowiecka. Dopuściliśmy ze względu na pandemię taką formę, aczkolwiek tu jest sporo pomyłek, często nie są dołączane odpowiednie załączniki, często wnioski nie są wypełnione elektronicznie, zarejestrowane w systemie naboru, a tylko rodzice pobierają na przykład oświadczenie o pobycie dziecka w przedszkolu i myślą, że to załatwia sprawę. No niestety tak nie jest, jednak najpierw rejestrujemy przez aplikację naborów, tak przepraszam, że tak podkreślam wielokrotnie, ale jest to bardzo istotne, a dopiero y, możemy później pobrać ten wniosek i w odpowiedni sposób go czy to wysłać, czy dostarczyć do swojej placówki.
W takim razie może przypomnijmy, jakie załączniki powinny znaleźć się w tym podpisanym już ostatecznym wniosku.
Tak, to w przypadku naboru do przedszkoli, tam głównie wchodzą w grę te załączniki, bo tam są takie sytuacje, że mm, zgodnie z naszą, y, z, przepraszam, podejrzę sobie, z naszą uchwałą dotyczącą y, naborów, mm, tam są dokumenty takie jak poświad- oświadczenie o tym, że dziecko uczęszcza powyżej pięciu godzin do przedszkola, taka deklaracja. Tak samo w przypadku rodziców, którzy pracują, wymagane jest zaświadczenie z zakładu pracy, że obydwoje rodzice pracują, wtedy też jest większa liczba punktów. Ewentualnie jeśli rodzic samotnie wychowuje, no to też zaświadczenie takie, że pracuje i składa on oświadczenie o samotnym wychowywaniu dziecka. To z tych załączników do przedszkola tyle, tak. No i jeszcze dodatkowe punkty są dla dzieci z placówek opiekuńczo-wychowawczych, wtedy też odpowiednie zaświadczenie dyrektora takiej placówki. Ewentualnie jeszcze może być oświadczenie rodziców o uczęszczaniu dziecka do żłobka lub innej formy opieki nad dziećmi do lat trzech na terenie naszego miasta. Czyli jak dziecko uczęszczało wcześniej do żłobka, to będzie miało w przedszkolu dodatkowe punkty.
A wbrew pozorom te punkty są ważne.
Punkty są bardzo ważne, wpływają na, na to, kto zostanie przyjęty. Nie ma zasady, kto pierwszy, ten lepszy, tylko właśnie liczy się odpowiednia liczba punktów.
Łącznie w Rawie Mazowieckiej ile mamy miejsc w przedszkolach i w klasach zero?
Łącznie w przedszkolach mieliśmy do naboru dwieście dziewięć miejsc, w oddziałach zerowych było to dwieście dwadzieścia miejsc, a w szkołach podstawowych dwieście czterdzieści miejsc.
Czyli powinno wystarczyć dla wszystkich chętnych.
Myślę, że spokojnie wystarczy, że przyjmiemy jeszcze kandydatów również spoza Rawy.
No i zachęcamy wszystkich do składania wniosków o przyjęcie i proszę, żebyście Państwo nie zwlekali, bo wkrótce nadchodzą święta i będziecie na pewno zajęci o wiele przyjemniejszymi tematami niż rekrutacja dzieci do szkół przedszkoli. Dziękuję.